Dzisiaj będziemy gotować ziemniaki po chłopsku. Kupujemy kawałek boczku wędzonego, może być z Biedronki.
To ja kupiłem. Takie kawałki jak sprzedają. O, tutaj mam, wziąłem jakiś tam był. Ile? 426 gram.
Odcinamy skórę tego boczku. Można ją zostawić na jakąś zupę. Ja skroję to, dam psu.
Pies dostanie. No ja powiem już jeszcze ten kawałeczek. Są różne kawałeczki, ten ma 426, są większe, mniejsze. Czyli kawałek boczku. I co z tym boczkiem?
Boczek kroimy w kosteczkę. Najpierw w plastry.
Czyli wzdłuż plasterki, a później takie paseczki i kosteczka wychodzi. Ciężko jest pokroić taki czas. Pies je skórę, słychać go. Dobra, są plasterki.
Kostki tutaj widzę, to też je odkrojowuję. I w kosteczkę kroimy.
Czyli wzdłuż paseczki i w poprzek. No, dobra. No i w poprzek. I to od razu do patelni wkładamy? Wrzucamy? Czy nie?
Na patelnię lejemy troszkę oleju. I wsypujemy nasz boczek. No może trochę za dużo tego boczku. Lepiej mniej. Ja się rozpędziłam. Po nocce jestem, to nie funkcjonuje. <laughs> I smażymy, podsmażamy.
No dobra. Tylko że tam było 475.
W tym czasie kroimy sobie cebulę obraną, też w kosteczkę.
No i pół cebuli, później z góry i w poprzek. I trzeba będzie płakać. Będę płakał przy kręceniu.
Odrzucimy tutaj. I zaraz tam. W międzyczasie przemieszam trochę.
Dodajemy naszą cebulę. Niech się podsmaży.
Niech się podsmaża.
Ugotowałam ziemniaki, żeby szybciej było. I kroję je w plasterki.
Dzień wcześniej gotujemy ziemniaki albo w tym samym dniu. Możemy robić z surowych, ale lepiej już wypróbowane.
Z surowych ziemniaków. Wtedy to długo trwa. Bo ja zawsze robiłam z surowych ziemniaków, ale to dłużej trwa.
Zobaczcie, jaki to jest garnek. Taki garnek. O. Ile tu? Kilo, półtora, tak na oko. Nie ma się co tego. I kroimy je w talarki.
Tak.
No, takiej grubości gdzieś. Czyli kroimy to wszystko w talarki. W międzyczasie cebulka z boczkiem się przysmaża. O, gdy już tak boczek zacznie się rumienić, cebulka też, to już dodajemy ziemniaki. To upłynęło zaledwie gdzieś 4 minuty chyba.
I smażymy nasze ziemniaki.
I ziemniaki już ugotowane. To jest dla dwóch osób danie.
Nawet dla trzech.
No na pewno dla trzech, tylko żeśmy trochę przesadzili.
Gaz dałam na najniższy poziom i od czasu do czasu ziemniaki mieszamy, żeby równomiernie się przysmażyły. Może troszkę większy niż niższy. Kontrolujemy po prostu cały czas. Jak widać, nasze ziemniaczki już się trochę przyrumieniły. Teraz przygotujemy jajka.
Tak wyglądają. Czekajcie. Tutaj mi tarka idzie. O, przyrumieniły się. Ładnie. To trwało gdzieś chyba, zaczekajcie, z 10 minut.
3 jajka wcześniej wymyte wbijamy do kubeczka. Można dać mniej, można dać więcej jajek, w zależności od upodobań, od ilości potrawy.
Damy 3. Starczy 3.
3. Troszkę soli, 1/3 łyżeczki, ponieważ ziemniaki gotowały się w wodzie osolonej.
I co jeszcze?
I można dać szczypiorku lub
Ale można też nie dawać.
pietruszki. Ja daję natkę pietruszki, ponieważ tym dysponuję, mam zamrożoną.
Zamrożone.
Można też nic nie dodawać.
Ale my tak dodamy.
Rozmieszam. Masę jajeczną.
Wlewamy do ziemniaków i mieszamy.
Te 3 jajeczka.
Można też dać 4.
No można dać i 5.
Można dać 5.
Tylko ja nie wiem, czy my to zjemy, bo to jest, patrzcie się, cała patelnia to jest, oho, ho. Tak, był chyba cały garnek ziemniaków ugotowany, to nawet na 2 razy starczy. I ile to?
Wyłączamy już gaz.
Już? Tak szybko.
To się ścina.
Się ścina i już jest gotowe. I ładujemy do talerzy, zaraz pokażemy. Danie już jest gotowe. Podaję można z kwaśnym mlekiem lub maślanką, jeszcze paruje. Teraz będę próbował, proszę bardzo. O. Pycha, idę jeść. Jeszcze paruje.